Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil i witam was w kolejnym odcinku z serwera HiveMC. Dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie w Hide and Seeka. A dlaczego? Dlatego, iż chcę sobie tutaj pograć, ale jest dosyć późna godzina, bo pierwsza w nocy. No i nie chcę was, znaczy nie chcę obudzić moich domowników, dlatego będziemy mówić trochę ciszej, za to będę trochę bliżej mikrofonu. Dobra, udało nam się wbić na arenę, brawo my. I sobie od razu możemy wybrać, kim chcemy być. Dawno, szczerze mówiąc, nie grałem, o kurde, zapomniałem, że mi nie działa przełączanie na myszce, więc weźmiemy sobie... Ja chcę być tym, bookshelfem. Chcemy być bookshelfem, dlaczego by nie, może schowamy się gdzie indziej niż zawsze. Gościu ma 4000 tokenów, no gratuluję, stary, dziewczyna. Gratuluję, laska, nie masz życia. <laughs> No, co bym chciał wam ciekawego powiedzieć. Dziękuję wam, że tyle osób właśnie zasubskrybowało mój kanał w ostatnich dniach. To dla mnie wielka nowość. Nie wiem, dlaczego tak się stało, no ale mniejsza, o ktoś tu się kitra. W każdym bądź razie powiem wam bardzo zabawną sytuację, która przydarzyła mi się dosyć, znaczy przydarzyła mi się dzisiaj, w sumie wczoraj, no ale kilka godzin temu, a więc można powiedzieć, że dzisiaj. Okej, no więc byłem sobie u kolegi i tak on nam mi pokazuje, co on tam ciekawego ma. Kastety w Polsce są nielegalne, a więc on kastetów niestety nie posiada, że tak powiem. Za to posiadał bardzo jedną fajną rzecz, a mianowicie gaz łzawiąco pieprzowy, czy gaz pieprzowy, nieważne. W każdym bądź razie znacie efekt działania. Ja mówię tak, no kurde stary, przecież to jest słabe, to przecież i tak nie działa i nie wierzę, żeby to jakoś zbytnio było w stanie cokolwiek komuś zrobić, nie? No i on mówi, no to dawaj, ja psiknę tam obok ciebie, a ty sobie to po prostu tak zobaczysz, czy nic nie poczujesz. A ja mówię, no nie ma sprawy, lajtowo damy radę, zobaczymy, jak to pójdzie, nie? On popsikał na ścianę, ja się tak do tego dosunąłem, wdychnąłem to raz, wdychnąłem drugi, mówię, stary, kurde, to nie działa, mówię, że już to wywietrzało, jakieś stare niedziałające, bo to z Czech jest. A on, nie no zobacz, i po chwili tak w ciągu jednej sekundy zaczyna mi nos cały tak swędzieć, potem <laughs> zacząłem łzawić, płaczę, nie umiem iść, nawet nie umiałem dojść do kibla, żeby sobie twarz obmyć czy coś, cały załzawiony, nie wiem, gdzie jest podłoga, nie wiem, gdzie jest cokolwiek, nie? I idę taki cała beka ze mnie, no bo kurde, <laughs> jak ja jestem głupi, nie wpadłem na to, że to faktycznie może to dopiero po kilku sekundach zadziałać. Myślałem, że to zadziała od razu, a to taka niespodzianka. No i siedziałem 10 sekund, Boże, 10 minut siedziałem w kiblu i tylko omg, omg, co się dzieje? Leci mi z nosa, chcę smarkać, ale muszę to wciągnąć, Boże, jak parzy mnie w nosie, łzawie, nic nie widzę. No po prostu nie polecam was, naprawdę nie próbujcie tego w domu, nie strzelajcie sobie gazem pieprzowym w twarz. Na napastnika to naprawdę działa. <laughs> Ja już to przetestowałem na sobie, także wy już nie musicie. Nie nagrałem tego, ale gdybym to nagrał, naprawdę mielibyście ze mnie bekę, bo ja naprawdę nie wiedziałem, gdzie jestem.
Za dużo razy mówię słowo naprawdę. No ale to nieważne. Dobra, wracając może do odcinka, jeśli macie jakieś pytania a propos tego, możecie pisać, a ja tam wam w komentarzach chętnie odpowiem, o co chodzi. Ale było naprawdę bekowo. Mam już ten item, że mogę sobie wybierać w ogóle, kim chcę być. Nie wiem, czy to już pokazywałem w poprzednim odcinku, szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, nie pamiętam. O, możemy sobie nawet kicać. Jej, pokicamy sobie trochę. No, w każdym razie co, spoczko jest gra się na Hide and Seeku, bardzo lubię nawet ostatnio sobie pograć. Ale nie mam za dużo tokenów, o patrzcie, płotek ucieka, dziwny płotek, ale mniejsza. Mam nadzieję, że tą rozgrywkę wygramy, albo chociaż długo się utrzymamy, a w następnej już będziemy sobie seekerem, bo nie chcę mi się czekać za bardzo i siedzieć w jednym miejscu, no bo to według mnie jest takie nudne, lepiej chyba poszukać innych graczy. Wydaje mi się to zdecydowanie ciekawsze. Ja już się przesunę jeszcze bardziej do mikrofonu, wy pewnie słyszycie teraz jakieś szumy, ponieważ minimalnie przesuwam ten mikrofon i ukrywa się jeszcze 7 osób, a szuka już 13. Tak, ukrywa się 6. I teraz gościu wbije do domciu, czy on nas rozpozna? Jasne, że nas rozpozna. Uciekaj mi stąd, uciekaj, uciekaj, a zginąłem. No niestety nie udało mi się za szybko. I co? I wychodzimy, arkadę. 18 tokenów, no czyli mniej niż mógłbym to uzyskać. Jednakże on i tak by się szczaił, że to ja tam pewnie stoję. A więc idziemy na inną arenę, ponieważ nie chcę mi się szukać tych 6 osób. Wydaje mi się, że to będzie po pierwsze nudne, po drugie ciężko ich będzie znaleźć, a po trzecie nie będzie się opłacało. O, mogliśmy tu wbić. Dobra, poczekamy, może się tutaj jeszcze miejsce zwolni. Czasem jakaś osoba wychodzi. I niestety nie udało mi się wbić. Czy tutaj jest jakaś arena wolna? Już full. Czy wbijemy na tą? Pytanie, czy na nią wbijemy? Oh yeah, pewnie odcinek następny będzie już tego z Splega, bo nie chcę mi się już jakoś tak ciągle hide and seeka machać, a w Splegu też jestem jako tako dobry. Może nie jestem jeszcze za dobry w One in the Chamber, ale sobie dajemy radę, raz czy tam dwa wygrałem, także nie jest aż tak źle, jak można się by po mnie spodziewać. Okej, zaraz nie wbijemy na tą arenę. Boże, chcę wejść na jedną arenę, wcześniej tak szybko wbiłem, a teraz no niestety nie ma takiej możliwości. Jest, wbiliśmy, dobra. Czyli Animal Village. W Animal Village kim możemy być? Klikam sobie 9. Tym nie, tym nie, tym nie. O, schowamy się w postaci to jest chyba najlepszy blok siana. Ciężko jest skitrać, znaczy znaleźć jakieś siano, bo jest dużo siana na tej mapie. Dzisiaj mieliśmy live'a z Wiedźmina, nie wiem, czy ktoś był, czy nie. Boże, jak mnie dalej oczy szczypią, to już było godzinę temu, ale możecie zauważyć, że mam trochę inny głos, ponieważ dalej mnie jakoś nos boli, swędzi w ogóle i oczy mnie tak dalej jakoś szczypią, chcę je co chwilę zamykać. No. Aha, w sumie skoro będę sianem, to nie muszę od razu się pokazywać. Ktoś pisze, że lubi być seekerem. No ja też lubię być seekerem. <laughs> I love this map. No, w sumie jest fajna. W sumie jest całkiem spoczko. Spoczko zarąbista.
Ja sobie pójdę tutaj i przestanę się ruszać, żeby szybko stać się blokiem, bo potem nas ludzie będą widzieć. A, tak już, jak jesteśmy twardym blokiem, to już nas wszyscy mają gdzieś. Ktoś chyba sobie nawet na mnie stanął, tak mi się wydaje. Możliwe, że na mnie stanął. I będzie przypałowo. Czy ta mapa się trochę zmieniła? Nie przypominam sobie tego. Ciekawe, czy ta mapa uległa modyfikacji. Szczerze mówiąc, nie wiem. Jak chcecie, możecie mi napisać. Dum, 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 dum. Raz Seeker is coming to find you. Oh no. Tylko nie to. Czy on dobrze stoi? Kurde, nie mam pojęcia, czy on stoi na mnie, czy na mojej głowie. Nie mam pojęcia, którym on jest blokiem. Chyba tym. Ale to wtedy jest tak ewidentne, że on tutaj jest. No, jeszcze atakuje. Nie, to nie ma sensu. Chyba się tam pójdę do tych innych bloków. Kicamy. YOLO. A, powiedziałem YOLO. To jest takie, o, teraz wszyscy mówią YOLO, więc ja też powiem YOLO i jestem fajny. No. Kurde, mam ochotę dzisiaj pograć sobie w Lola. <laughs> Jutro sobie pogram. Jutro mam ochotę pograć w Lola. Zobaczymy, ile będę grać, ile maniaczyć. Bo dzisiaj grałem w Lola, byłem na midzie. Z X-em kontra Nidale, a jestem takim beznadziejnym w ogóle miderem. Ja lubię grać na topie albo na bocie jako support, a dostałem mida, no i nie wiedziałem totalnie, co zrobić. Jestem taki beznadziejny na midzie. Zjadła mnie jak chciała. Choć i tak nie nafidowałem, pisałem kiedy SS i w ogóle, no ale wbiłem staty 1-3. Za to Miss Fortune wbiła staty 2-7 i już potem tylko widziałem, jak od nich Miss Fortune schodziła do nas i nas zabijała. Także było kiepsko. Dwie osoby tylko się, dwie osoby szukają, reszta wyszła. Omg, ile osób mam to gdzieś w ogóle <laughs> tą mapę, patrzcie, szuka, szuka, ale tutaj nikogo nie ma, stary. Gdzie ty biegasz, kobieto, kobieto, gdzie ty biegasz? Nie, że obrażam kobiety czy coś, no ale naprawdę, tutaj szukający są beznadziejni, ale głupi im za to z drugiej strony pomóc, niech się męczą, tam widzę jakiś blok ucieka, a tam ci nawet nie ogarniają. Hello, chodź tutaj, on nawet nie będzie umiał zaskoczyć. Skocz tutaj, to jest dobre miejsce do wskoczenia, naprawdę polecam. Tam się jakiś anvil lata. O myg, co się dzieje? Ciągle pociągam nosem, w sumie też mam zatkany. No bo właśnie to jest spowodowane tym gazem pieprzowym, <laughs> którym się dałem prysnąć. A naprawdę nie próbujcie tego w domu, nie polecam serdecznie, nie polecam. Gaz pieprzowy nie jest <laughs> dla zabawy, o, do zabawy. Boxy. Jest chyba jakaś babka na YouTube, która się nazywa Boxy, czy jakoś tak się nazywała. Czy nie, Jinxie. Jakoś tak. W każdym razie ona była taka popularna i tak dziwnie gadała, że nie jest emo i nie ma ADHD. Nie wiem, czy ktoś kojarzy. Szczerze mówiąc, zapomniałem totalnie, jak ona się nazywała, ale to nieważne. Czemu ten kon nas próbuje zgwałcić? Odsuń mi się stąd. Ty murzyński gwałcicielu. Ty murzyński gwałcicielu. Nawet go nie mogę zaatakować z miecza. Odsuń się, murzyński gwałcicielu. Patrzcie, w tym odcinku zawitał do nas murzyński gwałciciel. Oczywiście będzie Evil, jesteś rasistą. Nie no, każdy może być gwałcicielem. <laughs> Okej, nawet ja, nawet ty i nawet inny pedobear. <laughs> Ale się kręcą, ale ma after party. Helikopter. <laughs> Teraz się pomyliłem i powiedziałem zamiast helikopter, helikopter. Tak sobie, o jakoś. Kurde. Jeszcze 100 sekund, a oni nas na stówę nie znajdą. Są tak kiepscy. Jak oni są kiepscy. Oni są tak kiepscy, że aż bym się czegoś napił. O, bo aż sucho. <laughs> Sucho w ustach. Dobra, no to co, napijemy się. Mam nadzieję, że w ogóle będzie mnie w miarę dobrze słychać, bo się obawiam, że skoro tak cicho mówię, trochę raz głośniej, trochę ciszej, będzie mnie kiepsko słychać, no ale niestety nic na to nie poradzę. Za drzwiami już śpią, także goście tym bardziej, bo do mnie jeszcze przyjechało teraz kuzynostwo. No i co, trzeba ich gościć, pijemy. <clears throat> Okej, już się napiłem. O mój Boże, ale jakoś dziwnie w ryju. A, to jest straszne. <laughs> Gaz pieprzowy, nigdy więcej, naprawdę nie bawcie się z takimi rzeczami. Serdecznie odradzam. Już to chyba powtarzam trzeci raz, ale naprawdę możecie pożałować takiej decyzji o zabawie z gazem pieprzowym. W sumie nawet już teraz zejdziemy z tematu. Oglądając Jackass powinniście zauważyć, znaczy nie wiem, czy oglądaliście, zależy w jakim wieku jesteście. W każdym bądź razie Jackass, Johnny Knoxville na początku właśnie zaczynał, jego pierwszy odcinek był z gazem pieprzowym, jak dał sobie psiknąć w oczy. Jak dla mnie to było nawet śmieszne, no ale tak średnio bezpieczne chyba. Chyba nawet zdecydowanie średnio bezpieczne. Tak mnie, czy można tutaj jakoś na górę wbić, jakoś się podsadzić, czy coś? Czekajcie, że sobie zobaczę. Nie, chyba nie można żadnych bloków podstawiać, no niestety. Bo tak by szło wbić tutaj na górę, polecieć tędy, wskoczyć tutaj i wystarczyło, żebyś wszystkich spychał, to nie są w stanie cię zabić. No. Dobre miejsce do kampy. Zostało 10 sekund. Ja już w sumie też sobie biegam spokojnie, bo widzę, że i tak nas nie dadzą rady znaleźć. No i pewnie wygraliśmy, tak mi się wydaje. Tak, wygraliśmy. No mam teraz 40 tokenów, okej. Dobra, ja nie będę robić już dłuższego odcinka, ponieważ właśnie jest późna godzina, nie chcę ich obudzić. A wiem, że też jakość teraz audio jest nie za dobra, więc pewnie za niedługo wrzucę jakiś kolejny odcinek, żeby nie było, że mało odcinków wrzucam i że krótkiej, że idę na hajs. No, także tyle. Macie mały niedosyt, to chyba nawet lepiej. Także dzięki za oglądanie tego materiału. Zapraszam Was do kolejnych. Trzymajcie się, do zobaczenia.